Wszystko zaczyna się od małych rzeczy. Czasami najważniejsze zdarzenia bywają ledwo dostrzegalne, lecz to właśnie one w harmonii tworzą to, co doskonale. Tak zaczynałby się film przyrodniczy, ale to jest film inwestycyjny, więc poznajmy Kołobrzeg. A następnie oddajmy głos inwestorowi.
Jestem jednym z założycieli Coffee Desk. Firmę założyliśmy w Kołobrzegu około dziesięć lat temu.
Założyliśmy firmę, która de facto sprzedaje na terenie całej Polski, Europy, a nawet eksportuje poza granice Europy. Wszystko to można robić z terenu Kołobrzegu. Kołobrzeg jest bardzo dobrze położony komunikacyjnie. Mamy bliskość drogi S sześć, mamy lotnisko w Goleniowie.
Myślę, że to, że zaczęliśmy biznes w Kołobrzegu, okazało się strzałem w dziesiątkę, bo okazało się, że możemy skalować biznes na cały świat, a przez to, że miasto jest nie za duże i daje nam fajne możliwości życia, no to to życie nam nie ucieka między palcami, tylko mamy czas na wszystko, na rodzinę, na znajomych, na pracę.
Jest dobre zaplecze do tego, żeby wychowywać tu dzieci, żeby mieć ten balans życia i pracy. A mimo wszystko można zatrudniać ludzi w tym momencie na terenie całego kraju, czy nawet Europy i, po, i prowadzić skutecznie biznes.
Fajne mamy możliwości też rekreacji, odpoczynku po tym wszystkim. Mamy ścieżki rowerowe, mamy morze, można surfować i zimą, i latem. Poza pracą jest mnóstwo czasu na naprawdę fajne rzeczy.
Kołobrzeg. Pomorze Zachodnie, Polska. Nowy adres Twojego biznesu.
Możesz liczyć na wsparcie naszego Centrum Inicjatyw Gospodarczych. Zapraszam do inwestowania na Pomorzu Zachodnim.